Ogólnopolskie zawody Central Cross Combat, których pierwsza edycja odbyła się rok temu, cieszyły się na tyle powodzeniem, że ich organizatorzy pomyśleli o drugiej.
Spotykamy się w tym roku 7 i 8 września, także troszkę później niż w tamtym. Rozszerzona forma, jeśli chodzi o zakres i konkurencji i dni, w których się zawody odbywają, a także o ilość startujących zawodników. Był pozytywny odzew jak najbardziej, natomiast no, zawsze jest to troszkę wróżenie z kart, co się uda w następnym roku, prawda, ilu będzie chętnych. Natomiast no, chętni dopisali i ta ilość, którą chcieliśmy uzyskać, to myślę, że nam się udała.
Tegoroczna edycja Central Cross Combat będzie aż dwudniowa. Przypomnijmy, że ubiegłoroczne zorganizowano w formule CrossFit. To wielogatunkowa aktywność fizyczna.
Pierwszy dzień cały będzie na hali sportowej WOSIR. Drugi dzień natomiast pierwsza część w tak zwanym Wieluńskim Botaniku, tam będzie konkurencja na rowerach MTB. I później na drugą część gdzieś tam po południu w niedzielę wracamy na halę i tutaj będą już dwie konkurencje, takie nazwijmy to półfinałowe i finałowe. Także finiszować będziemy na hali.
I na razie tyle. Więcej o drugiej edycji zawodów powiemy w dalszej części programu, zaraz po temacie tygodnia. Zapraszamy.